No lecimy. Czarek właśnie zaciął fajnego karpia. Wejście było świetne. Ja miałem wcześniej branie, ale niestety zerwał mi cały zestaw. Czarek się nie poddaje. O, piękna sztuka, piękna. Już podbierak szykuje. No niestety mamy tutaj takie, taki kawałek zielska. Karp się bardzo dobrze czuje. Ładnie, prawie metoda. Trochę kombinacji. Także Czarku tam delikatnie, delikatnie, żeby było z czym zdjęcie zrobić. On, on na pewno ci się nie podda tak szybko. No jest, jest taka czwóreczka dobra.
Kureczka będzie.
Może nawet koło piątki. Około piąteczki myślę.
Dobra, wagi nie.
No komercja niestety, ale, ale ciekawa. Jest na włosa, na koszyk i działa.
Jeszcze troszeczkę mu potrzeba. Jest.
Jest, jest, mamy go. O, o, ależ on waży. O, dobra, piątka. Piątka do szóstki. No myślę, że bliżej szóstki jak piątki. Zaraz zrobimy sesję zdjęciową. No proszę bardzo. Piękny lustrzeń.
Aha. Jest rybka.
Ależ piękna ryba. Jest piękna rybka. Dobra, kończymy filmik i zrobimy parę zdjęć.